Chyba się ciemno zrobiło. Ciekawe dlaczego.
Też tak zauważyłem, wiesz? Mi się wydaje, że generator padł. Fajnie, nie mamy prądu.
No i?
I pochodni.
No i?
A, boję się.
Oj, przeszukałem wszystkie, skrzyn wszystkie skrzynki.
To tylko amunicja, broń i pancerze. Chamy. To jest chamstwo w państwie. Nie ma pochodni, nie ma światła, jeszcze generator dali im słaby. Nic dziwnego, że te potworki ich zabiły, bo nic innego ich nie mogło zabić.
To co sobie posiedzieć tam na górze, na dole, na górze, na dole, ja sobie posiedzę na dole.
Ty, wiesz co, mam pomysła. Ty, dźwignia tu jest. Nie umrzemy, mamy dźwignię. Mamy drabinę.
I pochodnie.
I pochodnie. Ty wiesz co, mam pomysł? Ustawmy te pochodnie, będzie nam świetnie, będzie światło. Chcesz szamanko? Nie, ty masz jeszcze kurczaka, nie opieprzyłeś kurczaka. A ja wiem, czemu ty go nie opieprzyłeś, bo to surowy kurczak. A ty, cwaniaku. E, co ty brzydzisz się? Kurczaka nie weźmiesz? No. No jaki chłop. Ma kurczaki chyba ze dwa i ich nie je.
A po...
<laughs>
To to głodny nie jest.
Głodny jesteś. Wiesz co, wiesz co, ta pierwsza ekspedycja była lipna. Ta jest chyba lepsza, wiesz?
No.
Dwóch gości rozwala czterech obcych i jest git.
Czterech, sześciu.
Sześciu? To ty musiałeś dwóch, bo ja czterech uwaliłem.
Nie wiem.
Zresztą nieważne, ważne, że obydwaj uwaliliśmy. Wiesz co, mam pomysł.
Żyjemy.
Ty na górze jesteś? Byłeś.
Idę do siebie.
Wiem, musisz być jak mój, jak, jak mój ten, opiekun.
Cień.
Ty wiesz co, mam, mam pomysł, może wyjdziemy tam na górę.
No, dawaj. Mam sześćdziesiąt cztery pochodzi tej.
Mam pytanie. Mam...
Jakie?
Umiesz chodzić po drabinie?
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Fajnie by było, gdybyś się umiał, wiesz?
I co, umiesz?
Chyba nie. A gdzie zostawiłeś się drabinę?
Obok.
To znaczy? Tylko nigdzie mi tam nie spadaj, co?
Woohoo! Niezła tu jest dziurka. Wiesz co, ja chyba se tu zejdę.
Tylko nie spadnij.
Też tak myślę. Wiesz co, albo nie wiem, czy zejść, czy nie zejść.
Zleć. Nie wiem jak ty, ale co, nie wiem jak ty, ale ja chyba sobie z... chyba coś wezmę.
Przekamasz? Ty, coś tu jest, jakiś medalion?
Jakie masz plany na przyszłość?
Na przyszłość?
No.
Nie wiem. Może jak wylądujemy, wylądujemy na tej naszej y, zdziczałej planecie o nazwie Ziemia, to zało...
Gdzie jest pełno homoseksualistów?
No, to wiesz co, drabinę źle ułożyłem, tylko wiesz co, mnie powinni powiesić na szubienicy.
Nie, czemu?
Bo drabiny marnuję!
Nie wystarczy od razu, nie wystarczy po prostu wziąć gilotyną?
Ja zaraz zginę. Czekaj, zabiorę te drabiny, bo nas zaraz w Weyland Yutani zabiją, że drabiny im marnujemy i zbankrutują przez te drabiny.
Oj tam, oj tam. Powie, powie, powiemy sobie.
A tam w dupie. Chcieli, wysłali nas na tę badziewsko, na tę bardziej badziewiową planetę, to powinno przynajmniej szans.
Czcić jak bogów.
No.
A nie.
Ty, to są te cztery jaja.
I jeden wielki statek. I jakaś owca.
Owca na planecie.
No widać, widać, że tu jest.
Poczułem się w innym wymiarze. Ała.
No mówię.
Jesteś w innym wymiarze. O, wróciła moja normalność. Szukałeś...
Czegoś się nawdychał.
Nie wiem, chyba tego tlenu. Z tej budki, którą mam. Wróć, tutaj na planecie jest tlen. Ty, a może obcy tą planetę zatrui nasz tlen, człowieku. Jak tak, to ich normalnie wszystkich ukatrupię. Ukatrupię ich wszystkich.
Czemu chcesz zabić mnie?
Ciebie nie, tylko tak sobie walę w... O, sorki.
No mówię, czemu mnie atakujesz?
Szukałeś drabiny, gościu.
No.
I co powiesz?
Srebrna.
No, <laughs> faktycznie, dopiero się kapnąłem. Patrz, a teraz będzie, będzie taki luks. Drabina z medalionem.
No i?
Słyszysz mnie?
Nie.
Dobrze, że masz pancerz, bo byłeś już dawno umarł. Ten nadal ma kurczaka. O, żeż ty jednego wpieprzyłeś.
No, smaczny był. Tak kur... takim kurczakiem smakował.
Hmm. Kurde. Nie mam pomysłu.
Na co?
Jak się pozbyć tych potworków?
To weź pomysł na chrupiący, chrupiący kurczak a la Knorr.
Nie chce mi się jeść.
Nie ma to jak chrupiący kosmita, no nie?
Wiesz co, w sumie masz rację.
W, panie, w panierce z jego skóry.
Hmm. Ale wiesz co, mnie jeszcze ciekawi jedna rzecz. Mam nadzieję, że biegniesz za mną, bo jak nie, to...
Idę. Nie śpieszy mi się.
Bardzo masz dobre podejście do życia. Chcesz, żeby mnie zabili.
Nie. Chcę, żeby cię zjedli.
Topnąłeś się. To nie fair, on się tepa. On ma cheaty. Cheater.
Nieprawda.
Nie jest prawda, kto się tepa?
Ty.
Ja się tepam. Ja nie mam komendy. Skała, nasza ziemska.
Skała. Czemu ją rozwalasz jajkiem? No, nie...
Rozjaśnię tu trochę może pochodniami. Wiesz co? Tu widziałem jedną rzecz. Do czego są te czerwone pochodnie? Fajnie, że mnie słuchasz!
No, wszystko co słychać.
Rozwalę te pochodnie.
Ciekawe, co się wtedy stanie.
Jestem cheater. Obalam system. Już wiem, co się stało. Przeraźliwe dźwięki się włączyły. Ty, a może coś tu idzie?
Nie, dalej rozwalaj te pochodnie.
No ta, nie, a potem wyskoczy mi ufoludek. Czyli mówisz, że mam rozwalać te pochodnie?
Ta.
Ta? No to...
Ta.
Ta?
Ta. Wszystko jest...
Masz bardzo bogaty słownik języka polskiego.
Ta.
Jeszcze dwie zostały.
Mówię, dwa pochodniaki.
To pochodniaki?
Tak.
Ja sobie wezmę, przygotuję broń lepiej, bo będzie źle. Raz.